Witam Was serdecznie ponownie po długim weekendzie. U mnie dopiero, słuchajcie, po długim weekendzie. Trochę mi się to wszystko przesunęło, jak zwykle, jeżeli chodzi o nagrywanie filmów. Ale tak jak Wam obiecywałam w ostatnim filmie, filmie z makijażem, że będę omawiała dla Was nowości, jeżeli chodzi oczywiście o produkty pod oczy. Dlatego, że akurat te filmy zauważyłam, że są bardzo lubiane, bardzo lubicie nowości pod oczy. I znowu zbierałam sobie kilka kremów, kilka serów, które chciałam Wam dzisiaj przedstawić i kilka Wam również w międzyczasie przypomnę. Dokładnie będzie to sześć nowych kosmetyków pod oczy, także jeżeli lubicie akurat ten temat i interesuje Was temat pielęgnacji skóry pod oczami, to oczywiście serdecznie zapraszam Was do oglądania. Tak jak wiecie, zrobiłam kilka filmów, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry wokół oka, także te najważniejsze będą Wam się tutaj gdzieś wyświetlały, żebyście mogły zobaczyć, które były ostatnio. Myślę, że jeden z najważniejszych w ogóle filmów to jest oczywiście kremy pod oczy, czy też pielęgnacja skóry pod oczami dwa tysiące dwudziesty, dlatego że tamte kosmetyki to są kosmetyki, które towarzyszą mi cały czas, których cały czas używam, które są, uważam, rewelacyjne. Dzisiaj też będę do nich wracać. Do dzisiejszego filmu wybrałam kosmetyki koreańskie, kosmetyki zachodnie i kosmetyki polskie, także myślę, że całkiem ciekawe zestawienie. Na przykład z kosmetyków polskich będę dzisiaj omawiała najnowszy krem Veoli Botanica, a z koreańskich myślę, że od koreańskich kosmetyków w ogóle dzisiaj zacznę. Będzie na przykład krem Jadach, dlatego że tak jak pamiętacie w moim filmie z płatkami pod oczy, ta marka wypadła niesamowicie dobrze. Tak jak zwykle zrobiłam sobie spis z działaniem, ze składnikami, także tutaj będę zerkała w telefon, kiedy będzie mi to potrzebne, więc się nie stresujcie, że gdzieś tam sobie patrzę w dół, ale po prostu nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich składników. I myślę, że zaczniemy od marek koreańskich. Przetestowałam dwa naprawdę bardzo ciekawe kremy pod oczy. Myślę, że się Wam spodobają. Tak jak Wam opowiadałam o kremach pod oczy, jeżeli chodzi o kremy koreańskie, to one przede wszystkim mają tą dużą pojemność. I tutaj, jeżeli ktoś nie oglądał mojego kanału, to oczywiście przypominam, że na kanale pojawiła się również marka Benton. Tutaj są akurat jej dwa naprawdę takie bardzo fajne kremy pod oczy. Tutaj mamy akurat krem fermentowany, czarny, o którym mówiłam bardzo często. I najnowszy Snail Bee Ultimate Eye Cream. Ten krem akurat już pojawił się na stronie Bentona, bo tak jak pamiętacie w filmie mówiłam, że nie wiem, kiedy on po prostu do Polski dotrze, już jest, także jeżeli byłybyście nim zainteresowane, to już jest. I również omawiałam na przykład dla Was Pyunkang Yul, dlatego że ten krem również ma tutaj trzydzieści gram i również jest to świetny krem, jeżeli chodzi na przykład o wygładzanie skóry pod oczami, rozjaśnienie skóry pod oczami. Te kremy chciałam tylko tutaj przypomnieć, natomiast jeżeli lubicie bardziej luksusowe marki koreańskie, to w dalszym ciągu bardzo polecam Wam kosmetyki Shangpree. Tutaj znowu mam dwa kremy pod oczy, znowu w tej dużej gramaturze. Tutaj znowu jest po trzydzieści mililitrów, więc naprawdę zawsze koreańskie kremy wygrywają z innymi, ponieważ one mają dwukrotnie większą pojemność. I myślę, że dzisiaj zacznę od marki Jadach, dlatego że to jest marka, którą bardzo polubiłam, szczególnie za jej genialne płatki pod oczy. Tych płatków cały czas używam i miały one przede wszystkim świetne działanie rozjaśniające i takie wygładzające skórę pod oczami, działają też bardzo fajnie liftingująco. I marka Jadach zainteresowała mnie też dlatego, że jest to marka naturalna i marka cruelty free. Jest to taka bardzo specyficzna marka koreańska, która dba po prostu o swoje składy. No, jeżeli coś w nich znajdziecie pachnącego, to będą jedynie olejki, będą masła i będą wyciągi roślinne.
Bardzo ładna konsystencja tego kremu, dlatego że on się idealnie wprost wchłania. Jest dosyć delikatny, jeżeli chodzi o konsystencję, ale jest ona taka wyjątkowo masłowata i jest to krem przeznaczony dla skóry dojrzałej z obrzękami, ze zmarszczkami. Natomiast wszystkie kremy, które dzisiaj omówię, pamiętajcie, że pielęgnacja skóry pod oczami to też jest Wasz wybór. Jeżeli macie jakiś konkretny problem ze skórą pod oczami, to nie patrzcie na to, czy jest to krem do skóry dojrzałej, czy też nie, bo po prostu każdy z dzisiejszych kremów może nadawać się również do skóry młodej. A ten krem ma likwidować opuchnięte oczy, zmarszczki, worki pod oczami, opadającą powiekę, doskonały do skóry suchej i pozbawionej jędrności. Teraz dlaczego? Dlatego, że tu jest te osiem słynnych składników premium, czerwonych składników, dlatego tutaj też ten krem jest w czerwonym opakowaniu. Mamy tutaj czerwony żeńszeń, jeden z moich ukochanych składników przeciwzmarszczkowych, takich najsilniejszych składników anti-aging, jeżeli chodzi o koreańskie kosmetyki. Temu składnikowi często poświęcone są całe linie i on u mnie sprawdza się rewelacyjnie. Teraz jak sobie nałożyłam ten krem na rękę, to czuję, jak on doskonale nawilża, jak tutaj mrowi skórę. Jest również ekstrakt z granatu, jest ekstrakt z malin, koreańska jeżyna, ekstrakt z winogron, czerwona herbata i również jest zielona herbata. I te osiem składników to oczywiście są bardzo silne antyoksydanty. Także tutaj, jeżeli chodzi o skład, to one po prostu są na początku składu, więc macie bardzo silną ochronę przeciwko wolnym rodnikom, taką ochronę przeciwstarzeniową. A później marka dodała oleje, dlatego że ten kosmetyk również ma działanie takie odżywcze. Jest to kosmetyk też mocno wygładzający, więc mamy tu na przykład olej moringa, mamy niacinamid, który wpływa w zasadzie na wszystko, jeżeli chodzi o skórę, więc będzie on przede wszystkim działał na zmarszczki, rozjaśnienie też skóry, poprawienie jej kolorytu. Natomiast jako emolient marka dodała tutaj wosk pszczeli, więc ten krem jest takiej bardzo fajnej konsystencji. Tak jak Wam mówiłam na początku, on się pięknie rozprowadza, jest dosyć cienki w sumie krem, nie jest on taki bardzo gęsty, tu będę miała dużo gęściejszy zaraz krem Wam do pokazania, więc myślę, że on się będzie nadawał i do skóry, która nie potrzebuje dużego odżywienia pod oczami, bo są takie skóry, które po prostu, jak to się mówi, nie są pod oczami tłuste, jest takie określenie, są raczej takie, wiecie, normalne. Ja na przykład mam skórę bardzo suchą, taką dosyć papierową i ten krem również się u mnie sprawdził. Dodatkowo mamy jeszcze wyciąg z morwy białej, który oczywiście będzie wpływał na rozjaśnienie, alantoinę, argininę i na końcu, tak jak Wam mówiłam, jeżeli chodzi o jakieś dodatki zapachowe, to jest olejek lawendowy. I ten olejek będzie działał antybakteryjnie i antygrzybicznie. Według mnie jest to doskonały krem przede wszystkim na dzień. Ja na noc lubię używać bardzo gęstych kremów, takich właściwie jak, trochę jak serum.
Też mam jedno swoje ulubione serum, tak jak wiecie, więc używam go, staram się go używać po prostu na noc, ale też te kremy na noc sprawdzałam, żeby po prostu dać Wam informację, jak one na noc działają, więc może być to krem dzienno-nocny, ale przede wszystkim dla mnie jest to rewelacyjny krem dzienny, ze względu na tą konsystencję i ze względu też na tą olbrzymią ilość antyoksydantów. Drugą propozycją, jeżeli chodzi o marki koreańskie, jest też jedna z moich ulubionych marek, jest to marka znowu nowa, nazywa się Innisfree. Opowiadałam Wam już o tej marce kilkukrotnie i zawsze, co mnie bardzo zaskakiwało, to jest stosunek jakości tych kosmetyków, użytych składników i jej ceny, dlatego że ona według mnie to jest jedna w ogóle z najlepiej plasujących się cenowo marek koreańskich. Są naprawdę w doskonałych cenach, jeżeli chodzi o po prostu tą jakość, którą nam daje. Dzisiaj przyniosłam sobie jeden z też takich bardzo popularnych kosmetyków tej marki. Sporo osób mnie o niego pytało też na Instagramie, czy go testowałam, no i w końcu mogę właśnie wydać tutaj swoją opinię. Jest to jeden z nowszych produktów, należy on do linii Bifida i będę nazywać go Real Eye Cream. Ten krem ma tonizować skórę pod oczami, ale również ma przeciwdziałać właśnie zmarszczkom. Ma przeciekawą konsystencję. Powiem Wam, że z taką konsystencją kremu nie spotkałam się chyba w żadnym kremie koreańskim, który do tej pory jakby testowałam. Jest to konsystencja, która <laughs> bardzo mi odpowiada, bo ona jest niesamowicie taka emulsyjna. Jest ten krem dosyć tłusty, ale on jest lekki. Tworzy taką woskową jakby powierzchnię na skórze, taką wyraźną warstwę okluzyjną. Przepięknie wygładza. Naprawdę powiem Wam, że jak używałam tego kremu, to gdybym nie wiedziała, ile on kosztuje, to powiedziałabym, że to jest bardzo drogi krem i to spodziewałabym się przynajmniej trzy razy wyższej ceny niż ta cena, którą on ma. Przepiękny dla skóry pod oczami, szczególnie lubię go znowu na dzień. Dlaczego? Dlatego, że on ma to właśnie działanie takie prasujące i wygładzające, ale również będzie to oczywiście doskonały krem na noc. Jeżeli chodzi o główne składniki w tym kremie, to jest Bifida. Bifida to jest probiotyk, ale również bardzo silny antyoksydant. Doskonale zabezpiecza skórę wokół oka, intensywnie ją nawilża, tak jak mówię, działa niemal okluzyjnie na tą skórę pod oczami, chociaż będę miała tu dzisiaj taki kosmetyk, który wyraźnie jest opisywany jako kosmetyk okluzyjny, ale myślę, że spokojnie akurat ten krem mogę takim mianem określić. I ma on wzmocnić barierę ochronną skóry. Zdecydowanie to robi, ponieważ mamy tutaj na pierwszym miejscu probiotyki. Ma odżywić skórę, jest to doskonały krem odżywiający. Ma skórę uszczelnić, czyli po prostu będziecie miały wrażenie, że skóra staje się gęściejsza, bardziej zabezpieczona. Ma skórę rozjaśnić, zmniejszać opuchnięcia i doskonale regenerować. I to wszystko ten krem robi. Dodatkowo marka dodała tutaj niacinamid, także wiecie, że będzie on działał przede wszystkim rozjaśniająco na skórę pod oczami, ale również mamy masła. Jest masło shea, mamy ekstrakt z nasion marchwi, wyciąg z pestek mango, alantoinę, Olej z awokado, andeozynę, glicerynę, skwalan, witaminę E, ceramidy N P i wyciąg z tarczycy bajkalskiej. Także powiem Wam, że jeżeli chodzi akurat o ten krem, to określam go jednym z najlepszych w dzisiejszym filmie. Także on wyraźnie jest taki gęściutki, zostawia taką bardzo, jak dla mnie, przyjemną powierzchnię, jeżeli chodzi na przykład pod makijaż albo na dzień, jeżeli chodzi o zabezpieczenie skóry wokół oka. Także on mi się naprawdę rewelacyjnie sprawdza również pod makijaż. Bardzo podobne działanie, jeżeli chodzi o stworzenie takiej bardzo przyjemnej, takiej emolientowej, ale też takiej bardzo specyficznej warstwy pod makijaż, jest krem Ole Henriksen, też dzisiaj będę go omawiać na samym końcu tego filmu. Także myślę, że jak na jego cenę, jego skład, jego właściwości, to, że marka jest cruelty free, to, że te kosmetyki po prostu są o tak dobrych składach, to znowu jest kosmetyk, wydaje mi się, nieperfumowany, to gorąco Wam tutaj ten krem polecam. To są dwa kremy koreańskie, które ostatnio przetestowałam i one się trochę od siebie różnią, także od razu Wam tutaj powiem, że ten krem zdecydowanie ma taką konsystencję jak takie zwykłe kremy, czyli jest taki nawilżający, bardzo ładnie się wchłania, jest dosyć lekki, ten natomiast jest gęściejszy, ma taką specyficzną konsystencję trochę jak wosk. Najbardziej kojarzy mi się właśnie z takim woskiem, który doskonale właśnie tą skórę pod oczami zabezpiecza, także myślę, że z tych dwóch kremów na pewno coś będziecie mogły wybrać. Jeżeli będziecie miały jakieś wątpliwości, który będzie dla Was lepszy, to oczywiście piszcie komentarze pod filmem. A jeżeli któryś z tych kremów pod oczy będzie Was interesował i też macie jakieś pytania, jeżeli chodzi o te kremy, to również możecie je zadawać pod filmem. Kolejnym kosmetykiem będzie znowu coś nowego, coś, co pokazywałam Wam w ostatnim filmie z makijażem, ale tak jak Wam mówiłam, jestem w trakcie testów tej marki, natomiast postanowiłam dzisiaj już Wam trochę o tym serum opowiedzieć, bo to będzie serum pod oczy, dlatego że myślę, że to jest naprawdę ciekawy kosmetyk. A jeszcze trochę na film z marką Pure trzeba będzie poczekać. Myślę, że jeszcze około miesiąc będę te kosmetyki testować. Także zobaczymy, czy coś się zmieni, jeżeli chodzi o to serum. To serum nazywa się Tone Up Total Eye Fitness. Ma zielony kolor, zaraz dowiecie się dlaczego, ale może troszeczkę jeszcze Wam przybliżę pielęgnację marki Pure. Powiem Wam tak w skrócie, w bardzo dużym skrócie, że ta marka jest związana z marką Cosmedix i dlatego tak bardzo mi zależało na jej przetestowaniu, dlatego że jeżeli stosowałyście w ogóle kosmetyki do makijażu, jeżeli chodzi o Pure, to wiecie, że tam olbrzymie jakby uwaga jest skupiona na składnikach pielęgnacyjnych i wszystkie te kompleksy, które macie w kosmetykach do makijażu, znajdziecie również w kosmetykach do pielęgnacji. Jeżeli chodzi o związek z marką Cosmedix, to powiem Wam, że te marki produkowane są w tych samych laboratoriach, ale to nie znaczy, że one działają identycznie. Tutaj nie mylcie tego, nie myślcie, że to jest to samo co Cosmedix. Po prostu chodzi o to, że korzystają z tych samych bardzo dobrych laboratoriów, czasami korzystają też z tych samych składników i czasami rzeczywiście te składniki pojawiają się w obu tych markach, więc myślę, że jest to niesamowicie ciekawe. Tym bardziej jak chcecie mieć coś tańszego, bo zdecydowanie Cosmedix jest najdroższą marką, jaką w tej chwili na kanale testuję, jakiej używam i jaką chyba najbardziej zdecydowanie też lubię, jeżeli chodzi o pielęgnację. Ona się naprawdę niesamowicie wybija, jeżeli chodzi o inne marki, przez wysokie stężenia, przez to, że jest to marka tak bezpieczna. Ale marka Pure właśnie ma skomponowaną tę linię w taki sposób, żebyście miały bardzo dobre składniki, żeby był to czysty i dobry skład, który działa też intensywnie na skórę. Dlatego to serum mnie tak bardzo zainteresowało. Serum pod oczy o potrójnym działaniu ujędrnia, liftinguje i zmniejsza obrzęki, cienie pod oczami, linie i zmarszczki. I tutaj mamy standardową pojemność piętnaście mililitrów, mimo tego, że to serum wygląda na dużo większą pojemność, ale tu jest piętnaście mililitrów. I jest również bardzo fajny skład. Jest tutaj niacinamid, to znowu chodzi o rozjaśnienie skóry pod oczami i przyniesienie elastyczności, poprawy po prostu wyglądu skóry. Później jest taki specjalny kompleks, który się nazywa Bioskin Up, który redukuje obrzęki i cienie pod oczami. Kwas hialuronowy, kurkuma, widzicie, jest to składnik, który pojawia się również w kosmetykach marki Cosmedix. Również jest miodła indyjska, znowu ten sam składnik, aloes. Później mamy algi, co niesamowicie mnie ucieszyło, bo ja algi w ogóle w kosmetykach pod oczy i kosmetykach w ogóle uwielbiam. Algi działają nawilżająco, rewitalizująco, też pięknie likwidują właśnie obrzęki i bardzo dobrze poprawiają kolor skóry pod oczami, a dodatkowo marka dodała tutaj jeszcze chlorellę, także dlatego właśnie ten krem ma taki zielony kolor, właściwie to serum. I w składzie na samym końcu jest jeszcze glukonolakton. Glukonolakton należy do kwasów P H A, ale jest to kwas niezwykle łagodny, jest łagodniejszy dużo od kwasów A H. Będzie delikatnie złuszczał, jest również antyoksydantem, jest również silnym humektantem, także będzie intensywnie skórę nawilżał. To jest postać serum, czyli macie taką bardzo lekką konsystencję, która przepięknie się wchłania. Też dałam je do testowania Jarkowi, żeby powiedział mi, jakie są jego pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi o ten kosmetyk. Czasami lubię tak robić, bo no wtedy po prostu czasami potwierdzam coś, co sama myślę i też jest to dla mnie ciekawe, pokazuję kosmetyk komuś, kto się kompletnie na kosmetykach nie zna. I powiedział mi, że przede wszystkim to, co czuję, to jest intensywne nawilżenie skóry i chłodzenie. Także wchłania się, nie zostawia żadnej tłustej warstwy, nie roluje się pod oczami, co też myślę, że jest bardzo ważne, bo jeżeli będziecie stosowały je na dzień, to myślę, że to jest najważniejsze, żeby ten kosmetyk tam się tam nie rolował, nie zbierał, żeby właśnie dobry podmakijaż jest bardzo lekki, bardzo nawilżający. Może być to serum, którego używacie po prostu dodatkowo, plus nakładacie sobie jeszcze jakiś krem, jeżeli macie bardzo suchą skórę pod oczami. Ja na przykład bardzo lubię taki zestaw, dlatego że tutaj mam <laughs> takie wyjątkowo bardzo silne działanie właśnie odżywcze, regenerujące, ale bardzo chętnie właśnie nakładam sobie To serum pod spód. Również stosowałam je oczywiście na noc i tu też pięknie się ono sprawdza. Bardzo lubię takie kosmetyki, które właśnie działają na opuchlizny, na cienie pod oczami, które są intensywnie nawilżające. No i teraz kolejny kosmetyk, który powiem Wam, że niestety wypada w tym filmie najsłabiej, mimo tego, że miałam, jeżeli chodzi o niego, bardzo duże oczekiwania, bo poprzedni kosmetyk z tej marki spodobał mi się niesamowicie. Cały czas go też używam i cały czas go bardzo lubię. Chodzi tutaj o markę Ionel i jej nowy krem Tri Fusion Eye and Lip Wrinkle Cream Minimizer. Ciężko się tutaj czyta, bo to wszystko się odbija tak jak w lusterku. Tak jak widzicie, jest to przepiękne opakowanie, naprawdę opakowanie robi duże wrażenie, robi grę, ma tutaj kokardkę na czubku, właściwie to na szczycie, nie na czubku. Jest to też przepiękna konsystencja. Tutaj jeżeli chodzi o konsystencję w marce Ionel, to one mi się niesamowicie podobają. Ta konsystencja znowu bardzo przypomina mi ten krem. Także słuchajcie, no różnica w cenie jest tutaj olbrzymia. To serum chyba kosztuje, czy ten krem kosztuje dwieście pięćdziesiąt chyba złotych, dwieście sześćdziesiąt, a ten krem kosztuje sześćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o działanie tego kremu, marka tutaj obiecuje, że będzie on likwidował zmarszczki mimiczne. Dosłownie, że będzie likwidował zmarszczki mimiczne i wokół ust, i wokół oczu. Natomiast powiem Wam, że bardzo ładnie ten krem nawilża, bardzo jest przyjemny, bardzo jest dobrze sformułowany. No nie działa on aż tak silnie, więc trochę jestem zawiedziona. Z drugiej strony Ionel po prostu jest też taką polską marką premium i te linie pielęgnacyjne są dosyć drogie. Natomiast jest tutaj dość enigmatycznie wytłumaczone, jak ten krem działa, co też mi się trochę nie spodobało. Bo tu jednak, jeżeli płacicie więcej za kosmetyk i jest to serum, to ja lubię po prostu znać jego skład, no i zobaczyć dokładnie, co w nim jest. A jeżeli chodzi o Ionel, to mamy tutaj kwas hialuronowy, witaminę B trzy i policukry z alg. Także myślę, że mimo tego, że to jest bardzo ładny krem pod oczy, tak jak Wam mówię, on jest ładnie sformułowany, ładnie się wchłania, jest bardzo przyjemny, ma taką kremową, jakby żelową konsystencję, nie jest za tłusty, ale też nie jest, wiecie, zbyt taki cienki, będzie dobry na pewno do skóry dojrzałej. Tutaj marka proponuje też wykonywać masaż. Oczywiście możecie go wykonywać przy każdym kosmetyku. To muszę powiedzieć, że w dzisiejszym filmie ten kosmetyk akurat należy do takich, powiedziałabym, ze względu oczywiście na tą wysoką cenę, tych, które spodobały mi się trochę mniej. Nie wiem, co o tym myślicie, piszcie, może miałyście jakiś krem z Ionel pod oczy. I teraz kolejna nowość z polskiej marki, którą obiecywałam Wam na samym początku tego filmu, to oczywiście jest twenty Seconds Magic Eye Treatment z marki Veoli Botanica. Tutaj jeżeli chodzi o kosmetyki Veoli Botanica, zrobiłam oddzielny film z takimi podstawowymi kosmetykami z tej serii białej, jak ją nazywam, natomiast to jest taka seria Pro. Coraz więcej marek naturalnych polskich Kusi się o to, żeby robić właśnie linię Pro. Ostatnio też dostałam do testowania linię Pro z marki Yossi. Muszę powiedzieć, że naprawdę zapowiada się rewelacyjnie, ale też tą linię profesjonalną ma Veoli Botanica i tutaj mam jeszcze jedną maskę, którą mam nadzieję, że niedługo dla Was omówię. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ten krem, to on jest niesamowicie ciekawy. Bardzo mnie on zaintrygował, dlatego postanowiłam, że muszę go koniecznie przetestować. Tak, on zupełnie po prostu jakby zmienia konsystencję, rzeczywiście tworzy taką warstewkę okluzyjną i jest przepiękny pod oczy, jest taki lekko jakby tłusty, ale znowu jest bardzo, bardzo lekki. Jest to jeden z najlżejszych w dzisiejszym filmie kremów pod oczy, który dla Was omawiam. Właściwie myślę, że on jest najlżejszy. No i jeszcze Jadach jest też takim lekkim kremem i przepięknie, przepięknie wygląda na skórze pod oczami, przepięknie odżywia, przepięknie wygładza, przepięknie rozświetla. Natomiast ma jedną dla mnie olbrzymią wadę, bo to jest jednak krem pod oczy. Tutaj wszystko ląduje na tym opakowaniu, na tym jakby rancie, plus wszystko ląduje tutaj w środku, więc ja co jakiś czas muszę czyścić to, co jest w środku, bo zwyczajnie krem dostaje się też na wieczko, no jest to bardzo niehigieniczne. Całe opakowanie jest zwyczajnie brudne i to mi przeszkadza, powiem Wam, w używaniu tego kremu. Cały czas go otwieram i cały czas tego kremu jest bardzo dużo na wieczku, jednak płacimy za niego sto sześćdziesiąt złotych, więc myślę, że to też jest ważne. To jest taka moja uwaga. I co on ma robić dla skóry pod oczami? Redukcja worków pod oczami, poprawienie kontury oka, podniesienie opadającej powieki, głębokie nawilżenie i rozświetlenie. Ja też zauważam dodatkowo jeszcze odżywienie skóry. Ten krem również zawiera kofeinę i peptydy. Również mamy tutaj aminokwasy, ferment z czarnej herbaty i potrójny kwas hialuronowy. Także domyślacie się, dlaczego ten krem oceniłam tak dosyć słabo. Nie mówię, że mi się nie podoba, ale ze względu na tą bardzo wysoką cenę, no, zdecydowanie wolę Veoli Botanica, natomiast tutaj wymieniłabym opakowania i miałabym produkt idealny. Gdyby, słuchajcie, było to takie opakowanie w tym kremie, rewelacja, naprawdę. Szkoda, że marka nie zdecydowała się właśnie na zrobienie takiego opakowania typowego z pompką. No nawet nie musiałoby być już airless. Także myślę, że jest to naprawdę wart polecenia krem pod oczy. Bardzo mi się spodobał i ze względu na skład, i ze względu przede wszystkim na działanie, na to przepiękne rozświetlenie skóry pod oczami, na to, że tak doskonale odżywia. Jeżeli macie skórę suchą pod oczami albo taką odwodnioną. Teraz jest dużo słońca, nosimy okulary, skóra się odwadnia bardzo szybko, więc będzie to doskonały krem i na dzień, i na noc, ponieważ ta konsystencja jest lekka i szybko się wchłania. To nie jest taki, wiecie, bardzo tłusty krem, znowu jak ten, który uwielbiam. No i na koniec przypomnę Wam jeszcze krem Ole Henriksen. Mówiłam Wam w poprzednim filmie, że testuję ten krem. Marka Ole Henriksen dla mnie to jest taka marka, która jest bardzo dobrze wypromowana, ma świetne opakowania, ma świetny marketing, wszystko bardzo ładnie wygląda.
I te kosmetyki nie są złe, nie mówię, że one są złe, natomiast są dosyć drogie, więc tutaj jeżeli będziecie coś kupowały, to dajcie też znać, bo ja przetestowałam dopiero dwa kosmetyki, mam serum z witaminą C i mam właśnie ten krem pod oczy. Lekki, bardzo przyjemny, bardzo żelowy, idealnie się wchłania, znowu przypomina ten krem. Tworzy taką bardzo fajną warstewkę pod makijaż. Jest on trochę cieńszy w konsystencji niż krem Innisfree, więc będzie znowu dobry do bardzo różnych typów skóry pod oczami. Może być to skóra sucha, może być to skóra normalna, może być to również skóra ze zmarszczkami. Dla mnie jest to taki typowy przedstawiciel kremów na dzień. To jest taki krem żelowy, który ma likwidować opuchnięcia, ma chronić skórę pod oczami. Tutaj macie peptydy i bakuchiol. Ja osobiście też Wam powiem, nie jestem wielką zwolenniczką bakuchiolu. Ja jestem zwolenniczką retinolu, także jeżeli chciałybyście się dowiedzieć czegoś więcej, jeżeli chodzi o retinol, to gdzieś tutaj wyświetli się film, jeżeli chodzi o moje ulubione kosmetyki z retinolem. Mówi się o tym, że to jest taki retinol roślinny dla osób, które retinolu rzeczywiście stosować nie mogą albo nie chcą. Jeżeli nie możecie albo nie chcecie, to rzeczywiście jest to jakieś zastępstwo, ale nigdy on nie będzie działał w taki sposób, jak działa retinol, więc tutaj dlatego właśnie wolę retinol, bo retinol działa bardzo intensywnie, bardzo odmładzająco i dla mnie jest to składnik numer jeden, jeżeli chodzi o odmładzanie skóry. No ale nie mówię nie, kiedy ten bakuchiol w kosmetykach występuje. Znowu nie jest to tani kosmetyk, on kosztuje dwieście złotych, więc myślę, że to jest bardzo dużo jak na ten typ kremu dziennego, natomiast on ładnie likwiduje opuchnięcia, ładnie nawilża skórę pod oczami i znowu daje bardzo dobry jakby podkład pod makijaż, także z tego powodu on mi się bardzo spodobał. Co jeszcze powinnam przypomnieć, ale tak już naprawdę błyskawicznie, bo o tym kremie zapomniałam powiedzieć na początku filmu, że też go testowałam. Jest on w oddzielnym filmie i jest to jeden z moich wielkich ulubieńców. To jest Coffee Eye z marki Fridge. To są kosmetyki, które trzymam w lodówce, kosmetyki, które mają dość krótką przydatność do używania. Ten krem akurat jest na bazie kofeiny. Przepięknie nawilża, przepięknie odżywia. Jest to taki bardzo luksusowy krem pod oczy, jeżeli chodzi o właśnie likwidowanie opuchlizn, odżywianie skóry. Jest naprawdę fantastyczny. Także tutaj chciałam Wam jeszcze przypomnieć, że ostatnio też testowałam właśnie markę Fridge. No jeżeli jesteście zainteresowane akurat tym kremem, to ja zapraszam Was do tamtej recenzji, bo tutaj po prostu już nie chciałabym się skupiać na tym, żeby recenzować go ponownie. Na pewno będę otrzymywała od Was pytania, więc jeszcze w takim szybkim P S-ie odniosę się tylko do Opti Crystal, do serum pod oczy, o którym mówię na swoim kanale, mam wrażenie, najczęściej, dlatego że jest to w dalszym ciągu najlepszy kosmetyk pod oczy, jaki miałam w życiu. Tutaj mówię w życiu, bo testowałam mnóstwo, dziesiątki kremów pod oczy, żeli, serów i żaden, żaden z nich nie przebija tego serum. To jest po prostu najbardziej genialny kosmetyk, jaki używałam.
Cały czas dla osób, które będą też zainteresowane, bo mówiłam też o tym kosmetyku w filmie, nie zaczęłam jeszcze używać Eye Doctor, czyli to jest akurat serum, jakby ono jest identyczne, tu też są ciekłe kryształy, ale tutaj dodatkowo macie dodany retinol, więc ja w sumie nie mogę się doczekać, kiedy zacznę używać tego kosmetyku, ale najpierw muszę zużyć Opticrystal. No i teraz to już jest naprawdę wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że to zestawienie kremów pod oczy Wam się spodobało i trochę Wam je przybliżyłam i może Was którymś z tych kremów zainteresowałam. Myślę, że naprawdę fajne zestawienie kremów pod oczy. Czasami kremy tańsze wygrywają zdecydowanie z tymi droższymi. Tutaj kosmetyki koreańskie dzisiaj mam wrażenie, że pobiły niestety kosmetyki z tych bardzo wysokich półek, czyli na przykład te dwa. Jeżeli będziecie miały do mnie jakiekolwiek pytania związane z kosmetykami, o których dzisiaj mówiłam, oczywiście piszcie wszystko na dole. Z chęcią odpowiem na Wasze pytania, jeżeli będziecie miały jakieś wątpliwości, co kupić, albo czy jest Wam jakiś kosmetyk w ogóle potrzebny, żeby nie mieć za dużo kosmetyków, to też jest naprawdę bardzo ważne. To oczywiście piszcie wszystkie Wasze komentarze na dole. Ja się z Wami na dzisiaj już żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za spędzenie czasu ze mną i oczywiście zapraszam na swoje kolejne filmy. Do zobaczenia.